Ну чё, народ, готовы нас запиздёж, блять? Короче, понеслась моча по трубам. Надел свой противогаз, все люди смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ маск. Шехеден мекинга фас, всегда все смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ маск. Противогаз. Противогаз. Надел свой противогаз, все люди смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ маск. Шехеден мекинга фас, всегда все смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ маск. Противогаз. Противогаз.
Wam pokażę taki jeden...
Oho!
O!
Mamy pierwszą.
Zmieniaj to szybko, zmieniaj to.
Mamy pierwszą.
Aż musisz tytuł zmienić.
Mamy pierwszą.
O, ale mówiłem, że naszej. Yy, teraz pokażę wam yy, jeden szczegół, jak może wam wychodzi.
Szalony.
Nie wiem, po co wziąłem te żalki.
Co? Ale oczywiście co?
Wiecie...
Naszej.
X D, X D.
Pierwszy.
O, jak rośnie, zaraz zobaczysz, dwieście znowu będzie.
Pierwszy oczywiście naszej. Dobra, jesteśmy już na dobrych torach.
Yy, I...
Możemy zobaczyć yy, od kogo, ale dziękuję serdecznie.
Ale Dominikata wtedy zarobiłam.
No, u.
Mamy drugą.
O! Łapci!
Mamy drugą. Siekier, będziesz zadowolony. Mamy drugą.
Poczekaj, nie, bo trzeba...
Co tak usunąłeś dlatego? dwadzieścia dwa miejsca wiesz do tej torby, gdzie usunąłeś?
Trzeba y, zrobić układ siekierą.
Mamy drugą.
Siekier,
No dobra, czy
Kurde.
dostajesz legę, jeśli jedziesz na
to jak...
Zaczynamy to.
kampa.
To jak dobijamy jeszcze dwie, to będzie okej. Dwie. Dwie i będzie okej.
Dobra, mamy to. Mamy dwie, już jest dobrze.
Na kampa albo do małpiej klasy.
Było tych trzy, nie trzydzieści punktów, może więcej?
Powinni tracić exp i byłby spokój z listów gończych.
Mamy kolejne łapy.
O!
Uuu.
Się rozturna gagatek się...
Się zaczął się gagatek, kurde.
A może to jest tak, że co tysiąc, co tysiąc daje, co tysiąc nie daje.
Dobrze, mamy trzecią. No to siekier już może.
Ale gdzie jest Pierek?
Gdzie jest Pierek?
A gdzie masz tej drugiej łapy ty? O, a to ci się przycięło, powiem ci chamsko.
No, to jest strasznie tak, ta, tak się przycina, no.
I zawał, co?
Nie, troszkę mniej się dzieje, ale to też za... O! Kolejne łapy!
Ale czemu łapy?
Czemu łapy, co? Się uparł na te łapy.
Co ty tak usuwasz ten item? Przecież masz miejsce.
Żeby niech stały sobie obok po prostu.
Ale to...
Żeby nie przemieszczały się.
Ale to możesz przerzucić item do torby.
Mogę, ale to już niech stoją tutaj.
Boisz się o coś? Boisz się, że idź ci piznie?
Tak, że się X-ik kliknie.
Tak jak, jak je zdejmowałem E Q na otchłani?
No i dobra, mamy czwartą. Nie jest źle, ale jeszcze pierka nam brakuje do kompletu.
Понеслась. Надел свой противогаз, все люди смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ, маск. Шехеден making of us, всегда все смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ, маск. Противогаз. Противогаз. Надел свой противогаз, все люди смотрят на нас.
Tak, na pewno. O, naszej. Dawno nie było nic.
O, Arturo, pięć legend.
Dawno nic nie było. A gdzie jest pierek? Ja się pytam. Ja chciałbym pierek. Dobra, coś poszło. Odblokował się delikatnie.
Komornik po łapę przyszedł.
Komornik. No, w końcu coś. W końcu coś.
Шехеден making of us, всегда все смотрят на нас. Полоски в ритм бас, даст рока газ, маск. Противогаз.
O, kolejny naszyj.
Противогаз.
Mhm. Się uparł z tymi naszyjnikami, paparuch wstrętny, no.
No proszę bardzo.
Yeah. Ej, jestem przy legendzie, Boże. Chciałem w tym momencie pozdrowić mamę, tatę i wszystkich, i wszystkich rodziców.
I rodziców.
Waszych, naszych i wszystkie ładne mamuśki.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim moją przyszłą teściową, a twoją, a twoją, Artur, nie wiem jak to jest, też rodzinę.
Żonę.
Te.
To byście się znaleźli na kartce.
O, kurde, kolejna lega. Ale łapy!
O, znowu.
Wytyfy, gdzie jest pierek?
Kurwa, już mam cztery łapy, a wy co, lamusy?
Gdzie jest pierek, ja się pytam.
Dalej bez pierka.
Znowu tu jesteśmy. To przy tej legendzie chciałbym pozdrowić <laughs> moją niedoszłą żonę, a Krysi kuzynkę.
<laughs>
Liczę, że jeszcze będziemy razem.
Gawlak poszedł i nagle legendy lecą.
A pierka nie ma.
Бас, даст рока газ, маск. Противогаз. Противогаз.